Pokój, dobro. Wniebowstąpienie Pana Jezusa to jest wydarzenie jedno z kilku, które tworzą całość Jego życia na ziemi. Kiedy mówię te kilka, mam na myśli te najważniejsze, podstawowe, czyli przyjście na świat, ale zwłaszcza te, które rozpoczynają się od Jego męki, śmierć, zmartwychwstanie, w niebo wstąpienie właśnie, no i potem posłanie od Ojca Ducha Świętego. I z tych wydarzeń wniebowstąpienie wydaje się być najmniej poznane, przynajmniej najmniej jest ono tak bezpośrednio wspominane w Nowym Testamencie. Mamy właściwie tylko u Łukasza w Ewangelii na końcu i na początku dziejów mowę o tym, w Ewangelii Marka w końcówce, przy czym część biblistów przynajmniej uważa, że jest to ten ostatni fragment mówiący o wniebowstąpieniu jest późniejszym dodatkiem. Natomiast bezpośrednio u Mateusza czy u Jana mowy nie ma o wniebowstąpieniu. Więc to jest już jakby pewien sygnał, że to wydarzenie jest troszkę trudniejsze w przyjęciu. I rzeczywiście, kiedy Pan Jezus umiera, to jest bardzo mocny moment, bardzo trudny dla uczniów. Oni są przerażeni, uciekają spod krzyża. Potem trudno jest im uwierzyć w zmartwychwstanie, ale kiedy już przyjmują to, że Pan Jezus naprawdę pokonał śmierć, zmartwychwstał, no to jest to dla nich przeogromna radość. I za chwilę po tej radości okazuje się, że muszą na nowo żegnać się z Jezusem, ale teraz już tak chyba na dobre, bo to zniknięcie w dzień zmartwychwstania w Emaus już jest takim sygnałem, taką zapowiedzią, że Pan Jezus nie zmartwychwstał po to, żeby zamieszkać na stałe na ziemi w takiej widzialnej postaci, w jakiej widzieli go przez ostatnie miesiące, lata. No więc to jego odejście do Ojca jest w jakimś sensie zerwaniem jakichś więzów, tak się może wydawać, odejściem, opuszczeniem ich, pozostawieniem. No potem oczywiście przychodzi Duch Święty, ale kiedy Pana Jezusa nie można już zobaczyć, dotknąć, przytulić się do Niego, usłyszeć tak bezpośrednio uszami Jego głosu, no to jest mocne wyzwanie, mocne wyzwanie wiary. No i zobaczmy w takim razie, czym to Jego wniebowstąpienie jest, ale przede wszystkim jakiej lekcji nam udziela, bo sam dla siebie odkrywam ważną naukę w tym, co Pan Jezus sam mówi o Jego odejściu do Ojca. Nie Posiłkuję się tutaj Ewangelią dzisiejszą z dnia, natomiast zaglądam do Ewangelii Jana, która bezpośrednio o wniebowstąpieniu nie mówi, czy nie używa tego słowa wniebowstąpienie. Natomiast kiedy zaglądamy u Jana do 16 rozdziału, jesteśmy w trakcie ostatniej wieczerzy, to jest ta mowa pożegnalna Pana Jezusa, już zapowiedział wcześniej Parakleta, Pocieszyciela, to teraz w rozdziale 16 <clears throat> Jezus mówi: teraz zaś idę do tego, to jest 5 werset, który mnie posłał, a nikt z was nie pyta mnie, dokąd idziesz. Ale ponieważ to wam powiedziałem, że odchodzę do Ojca, smutek napełnił wam serce. Jednakże mówię wam prawdę, pożyteczne jest dla was moje odejście. To uznaję za bardzo ważny moment, te słowa Pana Jezusa. Pożyteczne jest dla was moje odejście. Oni, kiedy słyszą, że Pan Jezus odchodzi, oni się bardzo smucą. To zresztą nie jest pierwszy moment, kiedy ten smutek u uczniów pojawia się z powodu informacji, że Pan Jezus odchodzi, że idzie do Ojca. I jest to zrozumiałe. To każdy z nas prawdopodobnie by się smucił, gdyby dowiedział się, że bliska osoba odchodzi i to już tak na cacy, na stałe. A w dodatku, jeśli jest to Pan Jezus, który jest oparciem, który daje siłę, dzięki któremu uwierzyliśmy, który zmienił totalnie nasze życie, który dał pokój, dał siłę, dał odwagę. No i teraz on mówi, no to papa, odjeżdżam w siną dal i już nigdy mnie nie zobaczycie. Więc to jest naturalne, że oni się smucą, że jest im trudno to zaakceptować, przyjąć, trudno też może zrozumieć w ogóle. No ale jak? No to po co zmartwychwstałeś, jak teraz nas zostawiasz? No to jak? To trochę to się kupy nie trzyma. To twoje działanie, Panie Jezu, jest fajne, bo ty jesteś kochany, jesteś w ogóle Synem Bożym, tego. No ale takie pewne w ogóle wyskoki to są takie niezrozumiałe lekko. Ja bym zrobił to inaczej. Ja bym został ze sobą po prostu na zawsze, prawda? Żeby było miło i wesoło, żyli długo i szczęśliwie. Amen. A tu nie. Tu Jezus mówi, odchodzę do Ojca i w jakimś sensie spowoduje to wyrwę w waszym sercu, jakąś dziurę. I on o tym wie, on jest tego świadomy i mimo tego to robi. Jakby nie są oni w takim razie najważniejsi dla niego, jeśli wie, że jego odejście im sprawi cierpienie, a mimo to odchodzi, no to jak? To gdzie jest ta miłość? To gdzie jest troska? To ich serce nie jest w takim razie ważne? To, co czuje ich serce, jego nie obchodzi? I z ich punktu widzenia tak to wszystko wygląda. Natomiast Pan Jezus mówi jasno, pożyteczne, dobre, owocne jest dla was moje odejście. No więc myślę, że to wydarzenie, odejście Pana Jezusa do Ojca, w niebo wstąpienie, pokazuje nam ten super schemat Czyli wydarzenie, które, no powiedzmy, powoduje we mnie smutek, czy cierpienie, jakieś takie reakcje nieprzyjemne, tak nazwijmy to ogólnie. I to jest mój punkt widzenia, to jest moja wersja tej historii. I mam do niej prawo. To jest moje odczucie, to jest część mnie w jakimś sensie i nie chcę udawać, że jest inaczej. To jest moje życie. Ale z drugiej strony mamy wyraźne słowo Pana Jezusa, który mówi to, co właśnie się wydarza, czyli w tym wypadku moje odejście od was w niebowstąpienie, jest dla was pożyteczne, jest dla was dobre. No, wbrew temu, co odczuwacie, wbrew temu, co wydaje się wam być prawdą tej sytuacji, to jest to wszystko pożyteczne, jest to dobre. To znaczy, to musi tak być i tak będzie. To będzie tak trwało. Niezależnie od tego, czy się będziecie smucić, czy nie, czy będziecie się zgadzać, czy nie, to jest dla was dobre i to pochodzi ode mnie. Jeśli mówi pożyteczne, to nie znaczy, że jest to coś tam, tylko jest to Jego działanie. I to jest dobro. To wszystko, co Jezus wszystko, co robi Pan Bóg, jest dobre. Wszystko, co robi, jest dla nas pożyteczne. Nie jest to tożsame z tym, że jest to dla nas miłe, albo zrozumiałe, albo łatwe do przyjęcia. Ale pożyteczne to znaczy, że prowadzi nas w nieunikniony sposób do dobra. I takie jest wniebowstąpienie. Oczywiście pobożnie zawsze powiemy, że wniebowstąpienie jest super, świetnie, że Pan Jezus wstępuje w niebo, śpiewamy pieśni, hej ho, ale w praktyce no tak kolorowo to nie wygląda. Jest ten smutek, o którym wyraźnie mówi sam Pan Jezus, że smutek napełnił wam serce. To jest ciekawe określenie, bo oczywiście to jest, powiedzmy, no tak po prostu powiedzenie pewne, że smutek napełnił ci serce, ale gdybyśmy trzymali tego dosłownie, to napełnić to w znaczeniu nic tam innego już nie ma, że jest wypełnione serce smutkiem. Czyli oczywiście to jest w znaczeniu, że ktoś troszeczkę nalał, powiedzmy, tego smutku, że tam się trochę dostało, ale jakby trzymać się rzeczywiście tak dosłownie, no to napełnił wam smutek serce, czyli w waszym mniemaniu to jest wszystko, co istnieje, czy wszystko, jedyny sposób interpretowania tego wydarzenia. Napełnił wam serce i nie ma już innej możliwości, nie dajecie sobie innej możliwości. Prawda? Serce jest napełnione waszym myśleniem o tym, co się dzieje, czy tam co się wydarzyło. I dlatego on jakby wkłada jeszcze, wpycha im to słowo pożyteczne. Może ono troszkę miejsca znajdzie w twoim sercu jednak, tak, że poprzez posłuszeństwo temu, co mówi Jezus, uda się wypędzić to własne przekonanie, że mam rację, że to, co odczuwam, jest jedyną prawdą o tym, co się dzieje. I to jest kapitalna lekcja wniebowstąpienia Pana Jezusa, kiedy uczy nas wybierać Jego słowo, czyli Jego interpretację, ponad nasze widzenie tej, czy no po prostu innych też sytuacji, które są dla nas trudne.
Idąc krok dalej, to wniebowstąpienie jest znowu tylko pewnym etapem. Oczywiście ono jest bardzo ważne, bo proszę pamiętać, że Jezus wstępuje nie do nieba, tylko do Ojca. Oczywiście nie mówimy do Boga wstąpienie, chociaż tak byśmy powinni to święto nazywać, ale utożsamiamy niebo nie z kosmosem. Pan Jezus nie przefruwał koło Marsa, Księżyca i Oriona, pięknego gwiazdozbioru swoją drogą, tylko udaje się do Ojca, do domu po prostu wraca. I to jest też, to dzisiejsze święto ustawia nam perspektywę, nam, dla naszego patrzenia, bo dla Jezusa jest sprawa oczywista. On przyszedł na świat, jako człowiek narodził się tutaj na ziemi, ale kiedy wypełnił już swoją misję, mówi na krzyżu umierając, wypełniło się, jest to, co zalecił mi Ojciec, z czym przyszedłem, zostało wykonane i dziękuję bardzo, wracam do domu. No i rzeczywiście Jezus odlatuje, no unosi się na ich oczach w górę, do nieba, więc wraca do Ojca, wraca do domu. I to jest perspektywa. Jezus nie opuszcza uczniów, nie odchodzi od uczniów. To nie jest podstawa tego, co się dzieje. Podstawą tego, co się dzieje, jest to, że Jezus wraca do domu, wraca do Ojca, wraca na swoje miejsce. To nie znaczy, że ziemia nie jest Jego miejscem, że nie jest przy nas, że to, tamto, siamto. Nie, nie, nie chodzi o to, to nie jest negacja. To się nie wyklucza, ale podstawowym kierunkiem, podstawowym fundamentem tego wydarzenia dzisiejszego dnia jest powrót do domu, a nie odejście stąd, nie zostawienie ich. Powrót Jezusa do domu, do Ojca jest jednocześnie kierunkiem dla nas. Więc to jest naturalna droga, która i nas czeka. Idziemy do Ojca, idziemy do domu. Czyli wszystko, co robimy, każdy nasz krok, no przynajmniej teoretycznie, powinien zbliżać nas do domu Ojca. Więc tak też możemy patrzeć na nasze życie, że jest ono kierunkiem, który wskazał nam Jezus. Nie odchodzi od nas, tylko idzie do domu Ojca. To jest to, jak powinniśmy widzieć wszystkie nasze wydarzenia, wszystkie smutki, trudności, porażki, wszystkie cierpienia, jako w odniesieniu do domu Ojca. To jest punkt odniesienia, dom Ojca, a nie moje serce, które oczywiście interpretuje w rozmaity sposób wydarzenia, ale powinno interpretować odnosząc się, czy wszystko dopasowując do spotkania z Ojcem w niebie, do domu Ojca. I jeszcze jedna rzecz niesamowicie ważna. Jezus zasiada po prawicy Boga, otrzymuje wszelką władzę na niebie i na ziemi, jak mówi nam Ewangelia Mateusza. I to jest też jego ukazanie, jego czy przypomnienie nam, powiedzmy, jego natury, że jest Synem Boga, że jest Bogiem, jest Panem.
I w konsekwencji swojego odejścia posyła Ducha Świętego od Ojca. Jeżeli nie odejdę, pożyteczne jest dla was moje odejście. Wracamy do 16 rozdziału Jana, 7 werset. Pożyteczne jest dla was moje odejście, bo jeżeli nie odejdę, Paraklet nie przyjdzie do was, a jeżeli odejdę, to poślę go do was. Oczywiście można byłoby powiedzieć, no to jeśli mógłbym wybrać, to ja bym wybrał, żebyś ty został, a Paraklet niech nie przychodzi. No pomijając już fakt, że to jest naturalna kolej rzeczy, że to jest decyzja Pana Boga, żeby tak w ten sposób wszystko wyglądało, to trzeba też zobaczyć, że Duch Święty przychodzi, żeby uczniowie dawali świadectwo, żeby rozpalić ich serca i dać im moc do tego, żeby mogli głosić zmartwychwstałego. Ale zmartwychwstanie nie jest wydarzeniem samym w sobie, ono jest częścią całości, tak jak męka, śmierć są częścią całości i nigdy nie możemy ich rozpatrywać osobno, bo gdybyśmy wyrzucili albo gdzieś zgubili, zapomnieli o zmartwychwstaniu, to męka i śmierć są bardzo szlachetne, są pięknym gestem romantycznym, ale pustym w znaczeniu zbawczym, bo śmierć Jezusa bez zmartwychwstania, czyli bez pokonania śmierci, no jest bardzo pięknym gestem, ale które nie daje nam życia. Więc jest zmartwychwstanie, ale jest też wniebowstąpienie jako konsekwencja zmartwychwstania. Jezus nie zmartwychwstaje po to, żeby być z nami na zawsze. To znikanie, to nierozpoznawanie Go już jest pewnym sygnałem, coś ono już nam mówi. No więc kolejnym krokiem jest krok w górę tym razem, czyli krok do nieba. Jezus wchodzi do nieba, idzie do Ojca. No i posyła Ducha Świętego, który będzie świadczył właśnie o tym, kim Jezus jest. Znaczy będzie dawał moc nam, żebyśmy głosili Jezusa. Oczywiście, że podstawą kerygmatu, tego głoszenia słowa życia jest męka śmierci, zmartwychwstanie Pana Jezusa. To już wspominaliśmy na początku, że przede wszystkim u Pawła, no, o wniebowstąpieniu to tam praktycznie nic nie mamy. Jakieś tam są drobne odniesienia, troszkę coś tam u Piotra, ale no, przede wszystkim mówi Paweł o zmartwychwstaniu, o krzyżu, o pokonaniu śmierci. Niemniej jednak no, wniebowstąpienie jest częścią tego całego planu, który wypełnia Pan Jezus, planu naszego zbawienia. No i Duch Święty przychodzi, żeby świadczyć i dać nam łaskę głoszenia Jezusa, no ale może przyjść dopiero wtedy, kiedy to się wszystko wypełni, kiedy stanie się to, co my mamy głosić, czyli kiedy Duch Święty będzie mógł zaświadczyć w nas o tym, że tak, to jest prawda, to co się stało. Pamiętajmy, że nie jesteśmy świadkami zmartwychwstania w sensie nikt z nas tam nie był, żaden z uczniów nie był przy zmartwychwstaniu, więc człowiek, to jest tajemnica, człowiek nie był przy momencie zmartwychwstania, żeby opowiedzieć dokładnie, a wiesz, bo to było coś tamtego. Więc Duch Święty przychodzi, żeby uczynić nas świadkami zmartwychwstania. Dzieje się to przez naszą wiarę, ale przyjdzie dopiero wtedy, kiedy się wszystko dokona, czyli kiedy Jezus wstąpi do Ojca. I teraz jeśli Duch Święty nie przyjdzie, to nie będzie w nas tej mocy. Widać to bardzo wyraźnie po postawie uczniów, którzy najpierw siedzą w wieczerniku, zamknięci, przestraszeni. Pamiętajmy, że już po zmartwychwstaniu. Samo zmartwychwstanie jeszcze sprawy nie załatwiło, bo oni oczywiście ze strachu uciekli spod krzyża, bali się o swoje życie, Piotr zdradza, czy się zapiera, Judasz zdradza, ten ucieka, tamten coś tam. Potem Jezus zmartwychwstaje, oni to odkrywają, ale jeszcze nie potrafią w to uwierzyć, nie są ich skore serca do wierzenia w to, że Jezus naprawdę miał cierpieć, ale też tym samym miał zmartwychwstać. Więc samo zmartwychwstanie jeszcze jakby tej roboty do końca nie wypełniło w nich. Dopiero przyjście Ducha Świętego to sprawia. Także dlatego, że oni, kiedy siedzą w wieczerniku, są w strachu. Jeszcze nie mają tej odwagi, tej mocy, tego zapału, żeby wyjść i głosić fakt, który już się dokonał, pamiętajmy, już jesteśmy po zmartwychwstaniu. Więc kiedy przychodzi Duch Święty, On swoim ogniem zapala ich, to tak, ale pamiętajmy, że wcześniej Duch Święty ogniem swoim, swojej obecności, swojej mocy wypala w nich strach, spala ich strach. To jest też bardzo ważne, że to jest działanie Ducha Świętego, nie tylko nas pobudza do działania, do głoszenia, do akcji tego, to jasne, ale daje nam zdolność mówienia różnymi językami, też w sensie różnych działań, różnych natchnień, pomysłów szalonych, mocy do ich wypełnienia, daje łaskę uwielbiania Pana Boga, dziękowania. To wszystko tak, ale też Duch Święty spala nasz strach. To widzimy jasno, że oni otwierają drzwi wieczernika i wychodzą na zewnątrz w te same tłumy mniej więcej, które plus minus, które wcześniej Pana Jezusa skazały na śmierć, znaczy tam wołali ukrzyżuj, ukrzyżuj go, więc do tych samych ludzi, którzy zabili ich Pana, w cudzysłowie zabili, no byli przeciw Panu Jezusowi, uczniowie teraz wychodzą i mówią właśnie o tym wydarzeniu, że to się stało i nie tylko są przemienieni uczniowie, bo moc Ducha Świętego, która w nich już jest, ona też wylewa się na zewnątrz, ona działa też na zewnątrz i działa wobec tych ludzi, którzy słowa słuchają, ale o tym raczej za tydzień będziemy mówili przy zesłaniu Ducha Świętego. Więc teraz tylko chcę podkreślić, że jest to bardzo ważne, że Duch Święty przychodząc pali nasz strach, więc nam jest niezbędny Duch Święty, więc też odejście Pana Jezusa jest niezbędne. Stąd wniebowstąpienie uczy nas tej świętej kolejności, tego potrzebnego jakby następstwa wydarzeń, z których jedno może być dla nas przyjemne, fajne, a inne bolesne, niezrozumiałe, może nawet jakoś absurdalne i mówimy Panu Bogu, to jest bez sensu, czemu tak? Ale On mówi, nie, nie, pożyteczne jest moje odejście od was, więc Trzymając się słowa Pana Jezusa, kierując się tym, co mówi, no idziemy dalej, nie zatrzymamy się, bo smutek zatrzymuje, strach wpycha nas do pomieszczenia, gdzie zamykamy drzwi i okazuje się, że to było więzienie, nie? Że sami zatrzasnęliśmy. Natomiast słowo Pana Jezusa pokazuje nam drogę, a moc Ducha Świętego da siłę, żeby wyruszyć. Stąd ta kolejność jest ważna i musimy przykładać to do swojego życia, czyli sytuacje, które nas straszą, przerażają, powodują smutek, słuchać tego, co mówi o nich Pan Jezus i rozumieć, interpretować zgodnie z Jego słowami. No i już wołamy bardzo gorliwie, mocno, cierpliwie, wytrwale o Ducha Świętego, żeby przyszedł, żeby Jego moc spaliła nasz strach i rozpaliła nasze serce do tego, żeby głosić to, co się właśnie dzieje, wniebowstąpienie Pana Jezusa, Jego mękę, śmierć, Jego zmartwychwstanie. No, pozdrawiam wszystkich bardzo pięknie z Wilna pełnego miłosierdzia i zachęcam do... Będziemy mieli rekolekcje w najbliższy weekend, piątek, sobota, niedziela, jeszcze na Zoomie. To będą rekolekcje, zdaje się, ostatnia noc Izaaka, jeśli dobrze pamiętam, rekolekcje o przebaczeniu. Dalej święcenia. W sobotę 22 maja o godzinie 11 święcenia naszych braci. Będą one w Gdańsku, ale będzie to transmitowane na YouTubie, więc jeśli chcecie, to no jak chcecie, no koniecznie trzeba towarzyszyć, modlić się za nich. I później już, to jest fajna nowina, dobra zresztą bardzo przecież, że rekolekcje kolejne, które już będą w Gdańsku, będą już na żywo, więc można się zapisywać. Czerwcowe rekolekcje na żywo. Zresztą właśnie w Wilnie też w ten mijający weekend były one na żywo. Świetnie wyszły, bardzo, bardzo były cudowne rekolekcje przez Ciemną Dolinę, Psalm 23. Za miesiąc mamy tutaj w Wilnie rekolekcje dla mężczyzn. No i tego, nie? Właśnie się wszystko już ładnie rozkręca. A, zapomniałem, jeszcze ważna rzecz. W sobotę najbliższą, to jest znowu 22 maja, będziemy mieli uwielbienie z modlitwą o uwolnienie, ale w ramach zesłania Ducha Świętego. Czyli zrobimy to, wydaje mi się, że chyba zrobimy o 23 zrobimy uwielbienie i o 20, nie wiem, czy zrobimy Eucharystię, tego nie wiem jeszcze, bo to nie ode mnie zależy w tym momencie. Natomiast o 23 zróbmy adorację. Jeśli się coś zmieni, to będą informacje, więc proszę mnie tu nie łapać za słóweczka, ale tak plus minus to będzie 23 adoracja, uwielbienie z racji i oczekiwanie na przyjście Ducha Świętego. No to tyle. No właśnie, pokój, dobro.